Krótki materiał filmowy. Ujęcie pierwsze. Zdjęcie siedziby Narodowego Banku Polskiego. Noc, w tle Warszawa. Napis Niezależny Narodowy Bank Polski. Poniżej grafika kolekcjonerskiej monety o nominale 1 złotego. Kolejne ujęcie. Warszawa nocą, oświetlone, ruchliwe ulice. Na ekranie pojawia się biało-złoty napis Dobrobyt Polaków. Następne ujęcie. Grafika polskich banknotów o różnych nominałach. Na ekranie pojawia się biało-złoty napis Własna waluta. Kolejne ujęcie. Grafika banknotów o nominale 50 zł. Następna scena. Na granatowym ekranie multimedialnym biało-złoty napis Silna gospodarka. Kolejne ujęcia to kolaż zdjęć słupów energetycznych wysokiego napięcia oraz licznych zaworów.
Niezależny Narodowy Bank Polski i polski złoty to finansowe fundamenty rozwoju naszego kraju i wzrostu dobrobytu obywateli. Dzięki niezależnej polityce i własnej walucie Polska rozwija się szybciej niż wiele krajów strefy euro. Polska osiągnęła trzykrotnie wyższy wzrost gospodarczy niż średnia w strefie euro. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Plansza końcowa. Na granatowym tle logo Narodowego Banku Polskiego. Poniżej napis Dbamy o wartość polskiego pieniądza.